Dawaj jeszcze trochę! Co? Co to było, stary? Co się dzieje? Ej, co się dzieje? Ej, chyba zepsułem klawiaturę, bo mi coś dingoli. <laughs> Dawaj, jedzie. <laughs> Bananem sypkamy, gościu, ty. Ej, ty tak średnio widać. Jest drabina, patrz. <laughs> Jest drabina. Jak uzuj. Jest drabina! Ja pierdzielę, ty. Yes! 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 Ha! Ha! Yes! Woo! Yes! Mamy to!
Z tobą chciałbym być,
Zwiedzić cały świat, popłynąć tu i tam. Kradzioną motorówką siną dal, złapać żagle wiatr, lecieć z tobą tam.
The end.